Chciałabyś mieć związek z mężczyzną, który będzie kochał cię dla ciebie taką, jaką jesteś? Mężczyzną, przy którym będziesz rozkwitać nie tylko jako kobieta, ale który będzie też niezawodnym i skutecznym partnerem? Partnerem, przy którym ty też będziesz rozwijać się intelektualnie, przeżywać nowe rzeczy i generalnie prowadzić urozmaicone i dostatnie życie na luzie? I to <laughs> na luzie znacznie większym niż u większości społeczeństwa. I mówimy teraz o mężczyźnie, który ma wszystkie te cechy w jednej osobie, a nie takiego, którego trzeba składać z pięciu istniejących facetów. Jeżeli tak, to ten film jest dla ciebie i obejrzyj go uważnie do końca. A nawet jeśli nie masz tak wysokich aspiracji, jeśli chodzi o partnera życiowego, to posłuchaj uważnie, bo im więcej z tego będziesz mogła zastosować, dla tym ciekawszych facetów będziesz atrakcyjniejszą partnerką. Choć z drugiej strony masz i tylko jedno życie, to jak już masz tylko jedno, to dlaczego nie chciałabyś mieć takiego faceta na stałe, który naprawdę będzie je wzbogacał? Wiele kobiet uważa, że takich mężczyzn już nie ma. Uważa tak, bo nie spotykają ich na swojej drodze i większość koleżanek też nie spotyka. Ale to jest błędne wrażenie, nawet jeżeli faktycznie takich facetów nie jest zbyt wielu. Powody tego ich wrażenia są pewnie dwa. Jeden to szukanie w niewłaściwych miejscach i w niewłaściwy sposób, o czym obszernie opisaliśmy w naszej książce Sukces w relacjach damsko-męskich. Ale jest jeszcze drugi. Tym powodem jest brak rzetelnej wiedzy o tym, co naprawdę jest atrakcyjne dla tego rodzaju mężczyzn. A co za tym idzie, albo zniechęcanie potencjalnych wartościowych kandydatów do nawiązania kontaktu z taką kobietą, w ogóle, nawiązania kontaktu w ogóle, albo co gorsza, zdyskwalifikowanie jej potem jako partnerki do poważnego związku, kiedy już pojawiła się u niego jako znajoma w kręgu znajomych. Zanim zaczniesz się oburzać, że ja to tak formułuję, to przyjmij do wiadomości, że mówimy teraz o specjalnej kategorii mężczyzn, a nie o typowym facecie, a ja opisuję tylko konkretne realia życia, które no, są takie, jakie są i to są takie niezależnie od tego, czy nam się to podoba, czy nie. Zaprzeczanie temu też nie zmieni rzeczywistości. Zanim przejdziemy do poszczególnych cech, które naprawdę są bardzo ważne, wyjaśnimy jeszcze kwestię urody, bo tu jest bardzo wiele nieporozumień. Wielu facetów stosuje to jako pierwsze kryterium, ale dla mężczyzn, o których mówimy, uroda kobiety nie jest ani jedynym, ani nawet najważniejszym czynnikiem decydującym o tym, czy taki człowiek chce z nią zbudować poważny związek na dłużej, czy też nie.
Oczywiście uroda to jest zawsze miły dodatek, ale o ile jesteś kobietą, która w miarę elegancko się ubiera, dba o siebie i jest choć trochę sprawna fizycznie, to możesz ten temat odhaczyć, bo decydują wtedy zupełnie inne czynniki. I o tych innych czynnikach właśnie sobie zaraz porozmawiamy. Pierwsza rzecz, o której musisz pamiętać, to autentyczność. Wartościowi mężczyźni naprawdę doceniają kobiety, które są sobą i nie udają kogoś innego. Mamy wokoło tyle udawania i robienia dobrego wrażenia i fałszu, że autentyczność kobiety, którą czujemy i widzimy, to jest jak taki powiew świeżego powietrza. Nawet jeżeli przy tym widzimy prawdziwego i niedoskonałego człowieka, bo nikt z nas nie jest doskonały, ani jakiś ideał. Dlatego też unikaj udawania kogoś, kim nie jesteś, co, nawiasem mówiąc, zaleca ci wiele materiałów w mediach, bo w końcu prawda i tak wyjdzie na jaw. Takie udawanie to jest jak taka maska, którą, która z czasem staje się dla ciebie coraz trudniejsza do noszenia i mniej wygodna. Dotyczy to zresztą no, nie tylko twoich zachowań, ale na przykład takich rzeczy jak deklarowane przez ciebie zamiłowania. Jeśli na przykład dla zdobycia faceta będziesz udawać, że lubisz rzeczy, które cię tak naprawdę nie interesują, no to w końcu ty poczujesz się zmęczona lub znużona, a to przecież nie będzie twoje życie. On w takiej sytuacji też odczuje i to wcale nie będzie na twoją korzyść. Tutaj mam dla ciebie jeszcze jedną ważną uwagę, to jest istotne. Są kobiety, które mają poważne, nieprzepracowane problemy z wczesnego życia albo po prostu mają bardzo kiepski charakter. Faceci zresztą też, ale mówię teraz o kobietach. I te osoby zamiast coś z tym zrobić na jakiejś indywidualnej terapii, to wymagają, żeby facet zaakceptował je takimi, jakimi są. No to zwłaszcza u tych wartościowych mężczyzn, a tacy właśnie zazwyczaj mają możliwość wyboru, to będzie powodowało, że takie kobiety się ekspresowo zdyskwalifikują. Ale pamiętaj, jeżeli masz tylko jakieś normalne ludzkie słabości, to oczywiście po prostu warto nad tym pracować, o czym jeszcze powiem za chwilę, ale to nie powinno być zachętą do udawania kogoś, kim nie jesteś. Facet z klasą, który jest ciebie wart, pokocha cię tak naprawdę taką, jaką jesteś, mimo tych normalnych ludzkich drobiazgów. Pamiętaj też, że autentyczność to buduje zaufanie, a to jest kluczowe w każdej poważniejszej relacji. A przecież taką poważniejszą relację chcesz w sumie mieć, prawda? Inaczej nie oglądałabyś tego filmu. Przejdźmy teraz do rzeczy, która będzie zniechęcać słabych facetów, ale którą bardzo zapunktujesz u tych wartościowych. Czy wiesz, że kobieta, która jest inteligentna, a do tego ma swoje pasje i zainteresowania, jest dla wartościowych mężczyzn bardzo atrakcyjna?
Wszystko jedno, czy uwielbiasz malować, biegać, gotować, a, albo jesteś zaangażowana w inne hobby czy studia. Cokolwiek to jest, to pokaż to. Pamiętaj, pasja to jest energia, a energia przyciąga facetów pełnych energii i to bardzo pozytywnie wyróżni cię na tle wielu innych kobiet. Kobiet, które myślą, no, że wystarczy po prostu leżeć i pachnieć, albo które chcą być po prostu gospodynią domową. Przy tym <laughs> oczywiście wszystkim musisz tylko uważać na dwie rzeczy. Pierwsza to zadbanie o to, aby taka pasja nie zdominowała całkowicie twego życia. No chyba, że chcesz znaleźć mężczyznę, mężczyznę o dokładnie takiej samej dominującej jego pasji, no co z jednej strony może być dość trudne, a z drugiej potem to może być problematyczne, no bo być może pojawi się niezdrowa konkurencja. Druga to abyś, rzecz, na którą musisz uważać, to abyś potem uważała w związku, aby nie zaniedbywać swoich pasji na rzecz tegoż związku, co czasem się zdarza. Dlatego jeśli chcesz pozostać atrakcyjną, to żyjąc z partnerem znajdź też czas dla siebie i swoich zainteresowań, no bo inaczej zrezygnujesz z tego, co ty kochasz i to może potem dalej prowadzić do frustracji i poczucia, że coś straciłaś w życiu. A to z kolei no, źle wpłynie na waszą relację, a tego z pewnością nie chcesz. No ale to już mówiąc tak na marginesie, wróćmy teraz do kolejnej cechy, która jest ważna. Tą cechą jest empatia. Kolejna cecha, który, która czyni cię atrakcyjną. No, teoretycznie kobiety tak czy inaczej są bardziej empatyczne od mężczyzn, ale <laughs> uważaj, bo każdy ogarnięty facet z odrobiną doświadczenia życiowego wie, że u kobiet występuje tutaj bardzo duży rozrzut. Dlatego jeśli potrafisz wczuć się w jego sytuację, zrozumieć, co czuje, dlaczego tak reaguje, to jesteś na dobrej drodze. Kiedy facet widzi, że naprawdę go rozumiesz i wspierasz, czuje się z tobą po prostu bezpiecznie i komfortowo, a my, nawet silni faceci, też potrzebujemy takiego uczucia. Takie obustronne poczucie bezpieczeństwa no, jest fundamentem każdej trwałej relacji, dlatego jest ono właśnie takie cenne. Oczywiście, jak ze wszystkim w życiu, z empatią nie należy przesadzać. Uważaj, żeby nie zatracić się w empatii dla drugiej osoby, czy to ma być przyszły partner, czy jakieś, jacyś inni ludzie. No, ważne jest też, żeby przy całej empatii ciągle, żebyś dbała o swoje uczucia i potrzeby, a dla równowagi bądź też świadoma i przestrzegaj twoich granic. To jest taka dobra rada. Przejdźmy teraz do kolejnej rady, czym bardzo zapunktujesz. Niezależnie od twojego wieku inwestuj w rozwój osobisty, bo to jest coś, co jest bardzo, bardzo na plus. Pracuj nad sobą, ucz się nowych rzeczy, rozwijaj swoje umiejętności. Kiedy facet widzi, że faktycznie dążysz do samodoskonalenia, to pokazuje mu, że jesteś osobą, która no nie stoi w miejscu, ale idzie ciągle naprzód.
A wartościowy mężczyzna też będzie chciał się rozwijać i związek z partnerką, która ma podobne nastawienie, ma dla niego bardzo dużą wartość. Nie będzie też on od ciebie wymagał, abyś zaniedbywała w znaczący sposób swojego własnego rozwoju dla waszego związku, co zdarza się nagminnie w relacjach z kiepskimi facetami. Wartościowi mężczyźni wiedzą, że zdrowy związek to taki, w którym no, obie strony wspierają się we swoich dążeniach do rozwoju i będzie cię wspierał w twoich. Dlatego śmiało bądź wszechstronna, rozwijaj swoje talenty, które jak każdy człowiek z pewnością masz. No znowu, tylko unikaj sytuacji, w której jedna dziedzina życia, na przykład też samorozwój, pochłania całą twoją uwagę, co zdarza się bardzo często i u wielu mężczyzn będzie niestety no, dyskwalifikować się do poważnego związku. To czasem widać. Generalnie, ogólnie rzecz biorąc, fantastyczna kobieta, ale, ale tak zaabsorbowana swoją misją, czy albo swoim samorozwojem, że naprawdę facet widzi, tu nie ma miejsca do tego, żebyśmy jeszcze coś razem robili. To jest właśnie ten błąd, którego powinnaś unikać. Pamiętaj, że dopiero względna równowaga między różnymi zainteresowaniami i aktywnościami sprawia, że życie jest bogatsze i bardziej satysfakcjonujące. Jak już mówimy o aktywnościach, to oprócz tych, które podejmujesz dla rozwoju wewnętrznego, bądź też osobą ciekawą świata i otwartą na nowe doświadczenia. Zainteresowanie światem i chęć odkrywania nowych rzeczy jest bardzo atrakcyjne i zdumiewa mnie, jak wielu ludzi obojga płci pakuje się dobrowolnie w sytuacje, które to uniemożliwiają. Pokaż, że jesteś ciekawa, otwarta na nowe doświadczenia i gotowa do nauki. Unikaj tak powszechnego zamykania się w swojej strefie komfortu, bo to zazwyczaj prowadzi do stagnacji, nudy i zniechęcenia życiem. A to dalej może prowadzić też do nudy i zniechęcenia tobą, jak już jesteś w jakimś związku. Prawie każdy doświadczony mężczyzna będzie na to patrzył i może zdecydować, jaki rodzaj relacji będzie z tobą dalej rozwijał, czy coś na chwilę, czy coś na poważnie. Oczywiście, jak we wszystkim w życiu, warto znaleźć zdrową równowagę między ekscytującymi nowościami a spokojnym odpoczynkiem, to jest jasne. I tutaj też partnerzy powinni w miarę pasować do siebie. Po tych bardzo poważnych cechach przejdźmy teraz do nieco odmiennej, ale nie mniej ważnej. Pewnie się zdziwisz, kiedy powiem ci, że bardzo ważnym czynnikiem jest twoje poczucie humoru i umiejętność cieszenia się życiem. Śmiech to nie tylko jest super lekarstwo w wielu sytuacjach, ale też doskonały sposób na, do, na zbliżenie się do siebie dwojga ludzi. Facet, który widzi, że potrafisz śmiać się z siebie, żartować i cieszyć życiem, będzie chciał spędzić z tobą więcej czasu, bo poczucie humoru to jest jak taki magnes, który przyciąga pozytywną energię. A my, mężczyźni, chcemy tej pozytywnej energii mieć więcej w życiu, to jest zrozumiałe.
Dlatego bądź sobą, śmiej się i nie bój się pokazywać swojej radości życia. Moja żona na przykład jest poważnym i poważanym adwokatem, ale potrafi tak się śmiać zarówno z siebie, jak i ze mnie, czy też z nas jako pary, że bardzo byś się przy tym zdziwiła. Nie bój się tego, tylko przy tym wszystkim uważaj, żeby po pierwsze nie używać humoru jako tarczy do ukrywania prawdziwych odczuć, co niestety robi wiele osób, a po drugie uważaj, żeby też przy używaniu sarkazmu nie być odbieraną jako agresja ukryta pod pozorem żartu. Tego też nie rób. Sporo inteligentnych osób popełnia oba te błędy ze szkodą dla samych siebie, no i właśnie dlatego o tym mówię. Po humorze przejdźmy do kolejnej z cech, które będą odsiewać słabych facetów, a dodawać ci punktów u tych mocnych. Mówimy o niezależności, która dla tych mocnych jest bardzo atrakcyjna. Pokaż mu, że potrafisz samodzielnie radzić sobie w życiu, że masz swoje cele i marzenia, do których dążysz. Wartościowy, mocno stojący w życiu facet, który widzi, że jesteś niezależna, będzie właśnie pod wrażeniem tejże niezależności i zaradności i determinacji, bo to, uwierz mi, wyróżni cię pozytywnie wobec bardzo wielu innych kobiet. Z jego punktu widzenia on będzie w tobie wtedy widział potencjalną, prawdziwą partnerkę, a nie osobę, która po prostu potrzebuje ratunku czy opieki. Ja wiem, no słabych facetów przyciągniesz bezradnością, ale mocnych zniechęcisz, a przynajmniej zniechęcisz do poważniejszej relacji z tobą. Musisz jednak oczywiście tylko trochę uważać z tym okazywaniem mu niezależności, no i nie być taką totalną Zosią Samosią, która no, nie da mu przestrzeni do wykazania się. Pamiętaj, że związek to jest współpraca i współdziałanie. Dlatego, choć nie powinnaś pod żadnym względem na nim się uwieszać, no to <laughs> czasem pozwól mu być i pomocą i wsparciem dla ciebie. Czyli pokaż, że potrafisz działać samodzielnie, ale również, że potrafisz cieszyć się wspólnym czasem i wspólnymi działaniami. Jeśli chodzi o wspólne działania, to jest bardzo istotna sprawa, bo podkreślam, niezależność jest ważna, ale co najmniej tak samo ważne jest budowanie więzi poprzez te wspólne działania i wsparcie. I teraz uważaj, ważna informacja, bo to tego większość ludzi nie wie. Tym bardziej, że mężczyźni potrzebują właśnie tego wspólnego działania, aby budować bliską więź z drugim człowiekiem. To jest taka specyfika naszej płci, o której większość kobiet nie ma pojęcia. I o tym zresztą, jak chcesz, mogę nagrać specjalny film, tylko napisz proszę w komentarzu. Kolejnym bardzo ważnym kryterium jest umiejętność komunikacji. Komunikuj się z nim otwarcie i najlepiej w sposób jednoznaczny i zrozumiały, czego bardzo wielu ludzi nie potrafi. Niektórzy ciągle jeszcze opowiadają bajki, że kobieta powinna być tajemnicza i zaowalowana, bo to zwiększa jej atrakcyjność. <laughs> No ale nawet to by tak było, gdyby to u kogokolwiek zwiększało, to na pewno nie u tych facetów, o których cały czas mówimy.
A już na pewno unikaj bardzo powszechnej komunikacji pasywno-agresywnej, która zdarza się dość często i może tylko pogłębiać nieporozumienia i odstręcza kandydatów, którzy mają jakikolwiek wybór. A mężczyźni, o których mówimy znowu, mają wybór i to duży. Zamiast tego mów wprost o swoich uczuciach i oczekiwaniach, używając no, tylko w wypadku problemów może formy ja zamiast ty, aby nie oskarżać, tylko po prostu wyrażać swoje odczucia i punkt widzenia. O tym używaniu formy ja w komunikacji moja żona Karolina nagrała dobry film, który podlinkuję w opisie, warto abyś go obejrzała. Przy tej całej otwartości bądź w miarę możliwości ciepła i serdeczna, o ile nie musisz się akurat bronić. Ciepło i serdeczność to są cechy, które przyciągają ludzi, dlatego we własnym interesie bądź miła, uprzejma i serdeczna wobec innych. Też wobec osób trzecich, jeżeli jesteś na przykład na randce z mężczyzną w jakimś lokalu. Facet, który widzi, że jesteś ogólnie ciepłą i serdeczną osobą, będzie chętnie chciał być blisko ciebie, bo z tobą będzie się czuł po prostu dobrze. No to jest zrozumiałe. Uważaj tylko przy tym, aby nie mylić serdeczności z byciem uległą. Wiele osób nie potrafi tego w praktyce rozróżnić, no ale bycie miłą nie oznacza, że masz pozwalać na złe traktowanie ciebie. Trzymaj się swoich granic i wartości, a twoja serdeczność no, powinna iść w parze z asertywnością. Na to kandydat do poważnego związku na pewno też będzie patrzył. Jak już jesteśmy przy granicach, to kolejną ważną sprawą jest, abyś szanowała siebie i innych, bo szacunek to podstawa każdej normalnej, dobrej relacji. Szanuj siebie, szanuj swoje granice i wartości, ale też szanuj innych ludzi. To pokazuje, że jesteś osobą, która zna swoją wartość i nie pozwala nikomu jej zaniżać. To oczywiście będzie miało znowu różny wpływ na różnych mężczyzn. Facet z klasą, który widzi, że szanujesz siebie i innych, będzie cię szanował jeszcze bardziej. Natomiast wszelkie cieniasy pewnie się przestraszą i będą od tego uciekać. Ale na tych ci przecież tak czy inaczej nie zależy. Unikaj ludzi, którzy nie szanują ciebie i twoich wartości, bo szkoda na nich czasu, nawet jeśli okaże się, że to jest większość osób, który, które spotykasz. Ale na szczęście, do szczęścia potrzebujesz tylko jednego dobrego faceta, prawda? Takich kryteriów moglibyśmy jeszcze wymieniać trochę, ale te są absolutnie krytyczne. No i jeżeli jesteś, albo też staniesz się taką kobietą, to u wartościowych mężczyzn, takich jak opisałem na samym początku, będziesz miała przewagę nad znakomitą większością innych kobiet. Bo wiele kobiet ma jedną albo kilka wymienionych cech, ale bardzo rzadko wszystkie w jednej osobie. Pamiętaj też, że jeśli widzisz dużą różnicę pomiędzy twoim aktualnym stanem faktycznym, kim jesteś, a tym, co usłyszałeś w tym filmie, to w żadnym wypadku się nie poddawaj. Pamiętaj, każde z nas zaczynało od sikania w pieluchy i wszelkich innych umiejętności musieliśmy się dopiero nauczyć. I dopóki żyjemy, jesteśmy zdrowi umysłowo, no to możemy się uczyć i rozwijać. No to ucz się. To będzie działać pod warunkiem, że nie będziesz, podobnie jak większość ludzi, szukać usprawiedliwienia zamiast działania. Życie tak naprawdę ma nasze usprawiedliwienia gdzieś. I jeżeli chcemy naprawdę dobrze żyć, to musimy trochę nad tym i nad sobą popracować. No i w tym pracowaniu jest oczywiście bardzo dużo możliwe, żeby to osiągnąć, żeby się bardzo wielu rzeczy nauczyć. Zabierz się za to i pamiętaj, jestem po twojej stronie. Jak potrzebujesz konkretnej wiedzy, to przestudiuj nasz zestaw Relacje dwa zero plus konflikty, które napisaliśmy właśnie jako praktyczny podręcznik, a który w dobrej cenie kupisz w naszym sklepie. Ciekaw jestem, jakie masz przemyślenia po obejrzeniu tego, co dotąd powiedziałem i proszę, podziel się nimi ze mną w komentarzu. Wszystkie komentarze czytam osobiście i na większość odpowiadam. Obejrzyj jeszcze ten film i we własnym interesie zapisz się na mój newsletter. Tam zawsze najpierw zapraszam na nasze spotkania na żywo i zamieszczam też inne interesujące informacje. A jak chcesz do mnie napisać, to adres też masz tutaj. Do zobaczenia wkrótce i pamiętaj, jestem po twojej stronie. Wszystkiego najlepszego.